<laughs> Akurat jak zacząłeś celować, to... Idol Butler.
Tam się najwięcej dzieje, środek mapy.
No, no, no. O. Nie, to zajebiście generalnie. Dobra, biegnę w to.
A jak się podoba? Jak się podoba? Cyfra. O, mina!
O!
No.
Chodź tu, kurwa!
Nie no.
Musisz iść za nim.
Jest śmigany.
Ty, to Vito jest. Zabiję cię, Vito!
Co kurwa, policjanta pewnie pokazał.
Zabiję cię, komendancie, ty kurwa komend...
Jesteś człowieczku.
Masz.
Nie strzelaj, bo zaraz amunicję będziesz miał młocie.
Głowę. Ta? Na Wicia zmarnuję każdą.
Chodź.
Witek, pojeździsz trochę na moim koniu, ja na twoim.
Ja pierdolę.
Aha.
Chłopie, trzy godziny się do Rasta ładowałem na H D D ku. Do wyjebania są te H D D.
Oj, to <laughs> posłuchaj tego, bo raz, nie? Mieliśmy lana i graliśmy w Rasta na lanie. Trzy dni pod rząd Rasta, nie? I Witold musiał wstać parę godzin wcześniej, odpalić kompa, ładowanie do Rasta na serwer i czy kładź się dalej spać. <laughs>
Ja wiem.
Tak było.
Ale nos.
O.
To był taki poziom, nie?
Witkow załatwi tylko przejazd przez granicę.
Za flaszkę nie ma problemu.
No właśnie.
Kurwa.
I tylko tyle.
Flash.
I się człowieku obudzisz. Na Massachusetts.
Ja chciałbym w sumie, ty, to by było ciekawe.
Gdzie kurwa?
Ja.
Gdzie kurwa?
W Ameryce to jest.
A.
Massachusetts. Przywiązany do krzesła się obudzi w
Ej.
No, przy...
Massachusetts.
Ej, dobre by to było.
Obudzisz się. Z czopkiem w dupie.
Panowie, zaraz dobijam.
No, git. Ej, jak...
Ciii. Ci się starajcie, panowie, cicho.
Ty, to był...
Ale będzie...
Hmm?
Pa. Czwartego kąta grasz. Dziku!
Się śmieję, debil.
Chciałbyś mieć takiego konia jak ja.
To by Johnuś każdy zazdrości konia akurat, no.
O.
Nie. Ej, chodź zobaczymy, ja chcę zobaczyć tą chatkę.
No to dawaj.
Zamknięte, no.
Pat...
I...
Kurwa.
<clears throat> Zjeść na dół.
Ej.
Nie.
On umarł z przyczyn naturalnych.
No.
O, on żyje!
Dawaj.
Niżej. Dół, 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 dół.
Już nie.
Eee, czekaj.
Bo to ci już zjedzie poniżej czterech, czterech koła, patrz. <laughs> Mówiłem, że to od cholery.
Dobra, zastosuj zmiany.
E.
Potwierdzaj, Vito, potwierdzaj.
Nie.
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 Chodź, łap mnie. O kurde!
Kur...
Dobra. Jest git. Ej, ty stań na dole, ja cię wciągnę tu.
Ajajaj.
Dobra.
Ja tego...
No nie łapię.
No nie. O, dobra, zajebiście.
O, dobra, odpaliłem, odpaliłem teraz. Odpaliłem tego, odpaliłem Friendly Fire, wiesz?
No właśnie wiem, dlatego cię ściągnąłem.
Dzięki.
Mogę z drabiny? Dawaj no.
Wciągam cię.
Ciągaj.
O! Ty A weź mnie ty wyciągnij.
Czekaj.
Oj.
O.
O! O!
Nie! Proszę, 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 proszę.
Chodź tu.
Nie!
Nie zadziała.
Proszę cię.
O! Złapałem frajera.
Możesz mnie puścić.
Ja mam full screena.
Ty, Maciuś, skoczymy?
Będzie, widzisz? Proszę.
No już!
To my z Kwitkowem idziemy się najebać.
Aha.
Git.
Ręce do góry.
Yy, chyba nie ma takiej opcji.
Halo, to moje, to moje słowa. A gdzie wy jesteście? Jak się konia przybywa?
Ostatni raz powiedziałem albo strzelę ci łeb.
Wpierdalaj to.
Jak nie.
Nie chciałbym.
Bawara.
Oj, o tylko za...
A,
Co ty mu zrobiłeś?
a, <laughs> moja głowa. Ty gnoju. Gdzie jest mój koń?
Oddawaj mojego konia.
Wpierdalaj. O kurde.
No dobra, to ja biorę twojego.
Nie. Zostaw go. Zostaw go.
Gnoje.
Zostaw go. O kurde.
E.
Ej, a.
Tak do mnie strzela.
Tylko nie do mnie. Wal go, wal go, wal go, dobrze.
Kurwa.
No, przestań we mnie.
E.
O kurde. Nie, przecież jednak nie.
E.
Oła, oła.
Nie, nie łap mnie.
Nawet nie mogę. Ej, zostaw go.
Sorry, sorry, nie w tego.
Sorry. Jeden.
Ja jestem z tyłu, nie traf mnie. Oła, strzapkę mi strącił.
A.
A nie, to nie mi.
Sorry, no.
Dobra, poddaję się, poddaję się. Nie wiem, trafiłem się trzy razy.
Ty...
Sorry.
Ty, ej, ej, czekaj, Maciuś.
Chuj.
Muszę coś przetestować, poczekaj.
No.
Ale poczekaj, bo to nie jest, bo to nie jest broń palna.
Nie, nie, ale nie na mnie.
Patrz, chodź.
O, o nie broń palna. Nie broń palna. Nie broń palna.
To jest strzałki usypiające, wracaj tu.
Ej, bo mi życie ucieka. Nie.
Łap go!
Jest, zaraz, zaraz spadnie uśpiony. Pa, jest, uśpiłem go.
Ale ty mnie zabiłeś po prostu, a nie uśpiłeś.
Nie no, to są strzałki człowieku na zające.
No i po co? Żeś mnie jakimś posypał solą jakąś.
Ej, bo ty... Bo ja ci, bo ja cię nie podnoszę.
Ja umieram ogólnie.
Ej, go.
Wito, akceptuj.
Jak to? Jak się dobija?
Akceptuj, i to to akceptuj.
Jak się dobija? Dobija. <laughs> Zajebiście.
Zabiłeś mi konia. O. I to jeszcze mnie...
<laughs> No, jesteśmy kwita.
O, ty.
O.
O.
A!
Koń mi sprzedał łukę pomocy.
Czekaj,
Ty, Witold, mogę cię uśpić?
To...
Poczekaj. Czekaj, bo ja chcę zobaczyć...
Nie! Czekaj, muszę konia uratować! Koń mi się jebał. A!
Dobra, chodźcie. Ty, Witold, spada ci stamina?
Nie wiem. Chyba tak. <laughs> Zajebiście. Wolnić.
No co za... Co za fiut.
Jedziemy.
No ale weź Witka.
Jedziemy. Jebać Witka.
Ale Witek tam został.
Help. Ja nie umiem się uwolnić.
Zaraz go też przewiozę, poczekaj. Masz.
Ja nie umiem się
Jadę,
O ja
uwolnić,
jadę po Witka,
pierdzielę.
panowie.
poczekaj. No dobra, tak też może być.
Chyba ma swojego. Czekaj, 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 czekaj.
Siemano.
Czekaj.
<laughs> O kurde.
<laughs> Dobra, podnieś ktoś po mnie.
Witold.
Chodź. Nie, nie, no lasso.
Lecimy. Zdeptałeś go?
Gnoje.
On by...
Nie ty go zabiłeś.
Ale on by przeżył.
Ja powiem, powiem tak.
O, pa, zrespił się tu. Dobra, siemano.
Powiem tak. Życie mi schodziło, ale Johnny jak mnie zdeptał, to mi tyle H P zeszło, że to chuj, nie? <laughs> Przestań, gnoju. Nie wiem, co...
O, ej, skacz!
Pokażę, co ja zrobię.
<laughs> Sam zeskoczył.
O!
Żyję, żyję, żyję.
Git, dobra.
Ty, Witold!
<laughs> Nie, nie zostaw mnie, gnoju.
Orient!
Pamiętasz? Subuk z Olgierem, co się kamyczkami walił.
Pamiętam. Pamiętam, pamiętam.
The man who has so foolishly been trying to make his reputation my employer.
O, Witold, twoi bracia.
We will ensure they never meet.
A nie mogę.
One by one, as they are taken down, we will.
Kurwa.
No, nie wiem, coś.
Ja mam dwadzieścia F P S-ów, proszę mi to wytłumaczyć.
Full H D. Nie Full H D.
Nie, jest H D. Hmm.
H D jest. Ty mordo, w jakiej grasz rozdzielczości?
Czekaj.
A w H D gram.
To jest.
Dobra, Witold, masz nowy experience w slajdach będziesz grał.
Dobra.
No. I to PowerPointa grasz.
I... Dobra, jedźcie, ja to ogarnę.
Wierzymy w ciebie, Witold, informatyku.
Nie. Jakby co, nie zdałem egzaminu.
Wito, Wito przed...
Kurde.
Wito, Wito przed chwilą Rockstara ściszał.
Aha.
Ty, bo my musimy jakiegoś gościa ukraść.
Mhm.
I on jest tutaj, w, na, z komendy go ukry, chyba kradniemy.
Witek,
O.
Witold, twojego szefa kradniemy.
Witek z komendy.
<laughs> No to git. No to git.
Witold, skoro to twoi koledzy, to weź, wejdź tam i po prostu zapytaj się, czy może wyjść.
Dobra, poczekajcie chwilę. Mhm.
Witek, nie rób tego.
<laughs> Własnych kolegów, tak? Bo on jest w innym budynku w ogóle.
Co?
No on jest winnym.
Aha! <laughs> No git!
Dobra, dawać na dół. Mam wagon tam na dole.
Let's go.
Z przodu jest.
Żeś kurwa pchnął. Nie no, daj dwadzieścia F P S-ów, coś nic nie halo.
Ty, bo chyba ta misja po prostu jest taka naładowana. Może być.
<laughs>
To fajnie, że my mamy normalnie.
Ja się... Ale ja Maciuś też tak jak tam podjeżdżam, to też tam mam tak mało.
Nie, ja nie.
Ja jak tam w środku, jak w środku byłem, to miałem czterdzieści osiem.
Znaczy pięćdziesiąt. Ale Witek nie... Ale niemożliwe, że Witek z pięćdziesięciu ma dwadzieścia
No wiem, no wiem. <laughs> No nie mam pojęcia. Dobra, Witkow, załatw to.
Załatw to, no. O.
Witkow, jak ci idzie? Pomóc?
Kurwa, chujowo, chujowo.
Oj! <laughs> O kurde!
Au, au. Kurwa, co się dzieje? Ała! Ty no chłop mi z pleców zabił.
Ma Maciuś tam człowieku w tym pancernym siedzi. Gada z rożką człowieku, prezes.
<laughs> Prezes, kurwa, my to życie walczymy. Ale nic się nie ruszam się, nie?
No ta. To chyba przez to, że się topisz. Tak mi się wydaje, że ci oddechu brakuje już.
<laughs> Nie wiem.
Aha, zagraliśmy.
A. Ty masz, wyciągaj wędkę.
O kurwa, umarłem od razu.
Od razu?
No.
Okej, utopienie, dobra.
Jak się strzelę w wędkę, to się stanie?
Ła!
<laughs>
Człowieku, przez ciebie straciłem rybę. Wiesz, co ty zrobiłeś?
Jedzie fiu.
Wędki. Nie podoba mi się tu. Zatrzymali się, schodzą.
Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Ten z wędką stoi.
Połowią z nami.
Ten wędką stoi. Przesada, kurwa, gdzie jest moja wędka do chuja, nie wiem.
Skopa mu dał.
Ty koń?
<laughs> Subuk ten twój koń kopnął, tak.
Mój koń? <laughs> Ale się za nos trzyma.
Skop.
Tak, tak, tak.
Aha.
Dzień dobry. Proszę pana, jaką pan chce rybę?
Tak. Ma pan licencję na łowienie ryb?
Przepraszam, pan chyba czegoś nie rozumie, że tu się nie łowi.
Przepraszam bardzo, jestem doświadczonym rybakiem.
<laughs> No.
Patrz, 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 patrz.
O, ale, ale sprota żeś złowił. To to
Dobra, nie ma co te ryby łowić. Było, było śmiesznie.
Ojo. Na szesnastu F P S-ach ciężko się gra, nie powiem.
No, musimy, ja mam co resetować.
Mm.
Dziękuję.
A to! Jak się wciąga?
Mama dzwoni, mama dzwoni, mutuję się.
Kurwa, nie to. Oj.
Hm.
Ja się musisz go po prostu podnieść. Ja się jakby do ręki zobaczyć. O, witam.
Dobra.
No w G T A pięć na pewno było, ale w R D
No w G T A było, ale tu chyba nie. Patrzę teraz i... Chyba, że tu. O, i czekaj, respawn. Nie, to po prostu... <laughs> Po prostu...
Popałem.
Dobra, ty.
Aha.
O kurwa.
<laughs>
<laughs> Jedź.
To komiks się kurwa wyglądało, nie?